Dzień dobry, witam wszystkich na kanale Projekt Ciekawość. Tematem dzisiejszego odcinka jest ciekawostka na temat Japonii. Są to samochody Kei Cars. Jest to sam segment bardzo małych samochodów, samochodzików, które w Japonii są bardzo często spotykane w dużych miastach, ponieważ ich właściciele mają wiele ulg. Mają w łatwiejszy sposób, mogą w łatwiejszy sposób zdobyć miejsca parkingowe, płacą mniej za te miejsca, płacą niższe podatki. Jest wiele plusów posiadania tego sam, tych samochodów. Jakie to są samochody? Od pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku samochody to muszą mieć mniej niż trzysta czterdzieści centymetrów długości, mniej niż sto czterdzieści osiem centymetrów szerokości, do dwustu centymetrów wysokości, pojemność silnika sześćset sześćdziesiąt centymetrów sześciennych oraz moc maksymalną sześćdziesiąt cztery konie. Wartości te się przez lata zmieniały, ponieważ klasa ta pojawiła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku i wówczas były to o wiele mniejsze wartości. Pojemność silnika o dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, długość dwa i pół metra, ale z biegiem lat te wartości się zwiększały. Bardzo ciekawe jest to, że samochody te, mimo swoich niewielkich rozmiarów, bardzo często są budowane w sposób, że wyglądają jak ich prawdziwe, jak duże samochody. Te auta też są prawdziwe, ale wyglądają jak duże samochody, na przykład sportowe. Są auta o długości trzysta czterdzieści centymetrów, lecz z przodem i z tyłem wzorowanym na samochody posiadające pięć metrów długości. Bądź auta, które mają trzysta centymetrów, a są zbudowane tak, żeby wyglądały jak Nissan G T R. Jest dosyć duża konkurencja w tym segmencie, dlatego ich producenci prześcigają się, żeby te samochody miały coś do zaoferowania poza samymi tymi plusami, jakie dają ulgi podatkowe oraz do miejsc parkingowych. Prywatni właściciele samochodów, tych małych, posiadają żółte tablice z czarnym tekstem, natomiast gdy są to samochody firmowe, użytkowe, są to czarne tablice z żółtym tekstem.
Jak można się domyślić, bardzo często samochody te są, służą jako środek przewozowy komunikacji, transportu małych firemek. Oczywiście tam wiele się nie zmieści w takim samochodzie, ale takie mikrofurgonetki kursują po Tokio i innych miastach Japonii. Istnieją również inne klasy, jeszcze mniejsze. To są ultrakompakty i mikrokary, lecz ponieważ te rozmiary są jeszcze mniejsze, ograniczenia co do pojemności i mocy są również mniejsze, dlatego samochody te mają więcej ograniczeń dotyczących ruchu, ponieważ Kei Carsy mogą jeździć po całej Japonii, lecz te mniejsze segmenty mają ograniczenia, że na przykład mogą poruszać się tylko po miastach, nie mogą wjeżdżać na drogi szybkiego ruchu, lecz powoli trwają prace, aby również te samochody mogły poruszać się po całej Japonii. Dziękuję za uwagę, zapraszam na pozostałe filmy, na pozostałe części ciekawostek na temat taki jak właśnie małe samochody albo tym podobne. Zapraszam na moje pozostałe kanały, zapraszam do komentowania, subskrypcji, oceniania. Dziękuję.